Cześć, witam na moim kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest niedziela, piękna pogoda, lato. To jedziemy na wycieczkę. Jedziemy nad zalew, nad wodę. To będzie trzydzieści pięć kilometrów w jedną stronę według tego, co mówi nawigacja. Czyli w dwie strony mamy do zrobienia siedemdziesiąt kilometrów. W związku z tym naładowałem baterię na wszelki wypadek do pełna. Zaraz zobaczymy, ile pokazuje zasięgu. Bateria naładowana do pełna. Samochód prognozuje zasięg sto dwadzieścia dwa kilometry, czyli prądu raczej na pewno nam nie braknie. W takim razie odpalamy i jedziemy.
I jesteśmy już z powrotem w domu po wycieczce. Pozostało jeszcze trzydzieści dziewięć kilometrów zasięgu prognozowanego, a cała droga to było sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. Tyle zrobiliśmy. Według aplikacji Canyon zostało nam trzydzieści osiem procent naładowania baterii, a średnie zużycie to jedenaście i sześć kilowatogodziny na sto kilometrów, z czego całą drogę powrotną, czyli połowę trasy, jechałem z włączoną klimatyzacją.